Cześć! Pokażę Ci, jak skonfigurować monitor jazdy na Samsung Galaxy S25+. W ustawieniach przewiń do cyfrowego dobrostanu i kontroli rodzicielskiej i czas ekranu podczas jazdy. Następnie wybierz wykluczone aplikacje i tutaj możesz wybrać aplikacje, które nie będą liczone do czasu ekranu, więc jeśli na przykład masz aplikację nawigacyjną, którą używasz podczas jazdy, możesz ją tutaj dodać, więc kliknijmy dodaj. Następnie otworzę Google Maps, ponieważ to właśnie używam do nawigacji w samochodzie. Chociaż jeśli używasz czegoś innego, możesz również to wybrać, więc wybierz aplikacje, które są włączone cały czas. UMPA podczas jazdy, a następnie kliknij A. Gotowe. Start. I teraz to po prostu pokażę Ci Twój czas ekranu podczas jazdy z wyłączeniem aplikacji nawigacyjnej lub jakiejkolwiek innej aplikacji, którą wykluczyłeś. I to wszystko na dziś. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować. Do zobaczenia następnym razem.